Cześć wszystkim, witajcie w nowym filmie na moim kanale. Słuchajcie, za parę dni Maja obchodzi swoje 19. urodziny. Wydaje mi się, że każdy powinien kojarzyć już Maję, ale jeżeli nie kojarzycie, to... Cześć kochani, dzisiaj znów jest ze mną Maja.
Hej!
Szklana miska.
Matko, przepraszam! A ja tak uważałam na nią.
Stań tu obok mnie.
Zrobiłam króliczka. Dobra.
Yep. To jest właśnie Maja i planuję zrobić jej przyjęcie niespodziankę. Właściwie nie tylko ja, dlatego że będzie też kilka dziewczyn, które w sobotę, czyli w dniu Mai urodzin, pomogą mi z resztą przygotowań i w ogóle z całą tą niespodzianką. Wymyśliłam sobie, że zrobimy jej takie słodkie, cukierkowe urodziny, dlatego że to jest w sumie trochę taka Maja. Bardzo mi to do niej pasuje i myślę, że to mogłoby naprawdę mega, mega fajnie wyglądać. Planuję zrobić jakieś gigantyczne lizaki wielkości człowieka, wielkie cukierki, co tam jeszcze miałam zaplanowane? Ciasteczka, makaroniki gigantyczne, także wszystko zobaczycie w tym filmie. To będzie trochę takie DIY połączone z ala vlogiem, z niespodzianką i tak dalej. Mam nadzieję, że taka forma filmu Wam się spodoba. No i mam nadzieję przede wszystkim, że Mai spodoba się ta niespodzianka. Dodam jeszcze tylko, że jest środek tygodnia, także mam parę dni na przygotowanie wszystkiego. Mam nadzieję, że uda mi się wyrobić w czasie i że wszystko będzie po mojej myśli. No i co? Zapraszam Was do oglądania tego filmu i miejmy nadzieję, że wszystko wyjdzie bardzo fajnie. Na samym początku planuję zrobić kilka ciasteczek makaroników i chciałabym wyciąć je z tych oto pianek. Mam nadzieję, że coś z tego mi wyjdzie. Są to pianki, którymi uzupełnia się paczki, aby rzeczy w paczkach się nie popsuły i one miały pójść do wyrzucenia. Dlatego ja stwierdziłam, żeby nikt ich nie wyrzucał, żeby oddali je mi i ja spróbuję coś z tego za chwilę zrobić. Na początku biorę grubszy kawałek pianki i dwukrotnie odrysowuję na niej coś okrągłego. W moim przypadku jest to mały talerzyk. Będzie to góra i dół naszego makaronika. Następnie biorę ostry nóż i wszystko ostrożnie wycinam. Następnie biorę cieńszy kawałek pianki i również odrysowuję na niej talerzyk, a następnie go wycinam i z tego będzie środek makaronika. Na tym etapie wszystko prezentuje się w ten sposób, ale teraz trzeba to wszystko ładnie ukształtować. Dlatego jeszcze raz sięgam po ostry nożyk i jak widzicie ścinam krawędzie i staram się uformować okrągłe ciasteczko.
Kiedy góra i dół są już gotowe, sięgam po środek i tutaj nie trzeba zbyt wiele robić, dlatego że wystarczy ściąć krawędzie i nie trzeba ich specjalnie formować. Teraz sięgam po piankę montażową. Ja moją kupiłam w sklepie budowlanym za około 10 zł i psikam krawędzie, dlatego że jak wiecie, nasze makaroniki nie są idealnie wypieczone, tylko zawsze na dole mają właśnie takie nierówne ciasto i teraz postaram się to stworzyć właśnie tą pianką montażową. Po około 30 minutach pianka zastyga, ale jak widzicie, nasze ciasteczko byłoby zbyt wielkie, dlatego górę odcinam, zostawiając tylko malutkie brzegi, a następnie maluję wszystko sprayem. No i niestety po zamalowaniu pianki zauważyłam, że góra, której nie odcinałam, jest bardziej gładka i mocno się to odznacza, a że poza kamerą zrobiłam jeszcze 3 takie ciasteczka, to przed pomalowaniem postanowiłam odciąć górę, żeby wszystko wyglądało bardziej estetycznie. I tak, wiem, że ta pianka wcale aż tak estetycznie nie wygląda, dlatego że nie ma aż tak równych krawędzi. Niestety mojej pianki nie dało się ładniej uformować, być może gdybym użyła innej, to byłoby troszkę lepiej. No ale cóż, lećmy dalej. Jak widzicie, poza kamerą pomalowałam jeszcze delikatnie ciasteczko od drugiej strony i teraz będę wszystko sklejać za pomocą gorącego kleju. Cześć wszystkim, mamy kolejny dzień. Jak widzicie, wczorajsze makaroniki wyglądają w ten sposób. Co prawda fioletowy chyba nie do końca mi wyszedł, nie wygląda najładniej, ale lepszy taki niż żaden. Z tych dwóch jestem mega zadowolona. I słuchajcie, tak jeszcze poza kamerą sobie trochę kombinowałam, dlatego że miałam też takie grubsze pianki. I stwierdziłam, czy nie spróbować zrobić takiego gigantycznego ciasteczka. I patrzcie, co mi wyszło. Mamy tutaj właśnie 4 takie wielkie pianki sklejone ze sobą. Wycięłam z tego jedną połówkę gigantycznego makaronika. No i stwierdziłam, że już przed kamerą zrobię resztę, dlatego że to w sumie będzie chyba nawet bardziej ciekawe niż te małe makaroniki. Więc zaczynam od tego, że sklejam aż 4 takie kostki pianki gorącym klejem. Muszę skleić coś takiego i właśnie z tego będę wycinać drugą połówkę dużego makaronika. Dobra, musicie mi wybaczyć, że nie widać mojej twarzy, ale tylko w ten sposób dokładnie Wam to wszystko pokażę. Więc zaczynam od sklejenia pierwszych dwóch kawałków. Przykładam do tego i teraz muszę to przycisnąć. Dociskamy.
Kiedy wszystko mam już sklejone, odmierzam najkrótszy bok. Ma on 44 cm, czyli 22 cm po każdej stronie. I ja sobie tutaj to zaznaczam po to, żeby wyszło nam idealne koło. I teraz od tych dwóch punktów będę starała się narysować w miarę równe kółko. Wygląda to mniej więcej tak. No i teraz myślę, że w przyspieszonym tempie pokażę Wam, jak to wycinam. Ok, tak wstępnie wygląda moje gigantyczne ciastko. Jak widzieliście, zrobiłam jeszcze środek do niego. No i teraz lecę górę i dół spsikać pianką montażową, a później wszystko będę malować pudrowym sprayem. Teraz zrobię gigantycznego lizaka i specjalnie do tego zakupiłam wcześniej dwa takie makarony do pływania. Chciałam kupić jeden długi, ale niestety w sklepie z długich były tylko kolory zielone, a ja chciałam właśnie zrobić różowego, także kupiłam dwa krótkie makarony. Plan na to mam taki, że owinę go dookoła białą taśmą i skręcę w takiego lizaczka na patyku, a za patyk posłuży mi rurka hydrauliczna, <laughs> którą zakupiłam w sklepie budowlanym za 8 zł, no ale sami widzicie, wygląda jak patyk od lizaka. <laughs> Powiem Wam, że te makarony nie są tak elastyczne, jak tego potrzebuję i nie jestem w stanie na przykład skręcić tego początku, jakby zacząć skręcać mojego ślimaka. Więc stwierdziłam, że przetnę początek tutaj na pół, żeby przez kawałek był cieńszy i wtedy na pewno łatwiej będzie mi to skręcić. Biorę nożyk i ostrożnie przecinam to na pół. Tadam! I to jest mój początek. Zobaczymy, czy uda się to skręcić, czy jeszcze nie do końca. Myślę, że jeszcze mogłabym mały kawałek uciąć, ale już praktycznie da się to ładnie zrobić.
Da radę. Okej, jakoś się to na pewno uda, nie jest to proste. Oczywiście trzeba będzie to w międzyczasie podklejać, ale najpierw owinę to białą taśmą dookoła, żeby stworzyć takiego typowego lizaka. I oczywiście robię to na skos, tak jak na prawdziwego lizaka przystało. Ok, pierwsza rurka skończona, wygląda to właśnie tak. Mam tylko nadzieję, że ten klej będzie wytrzymały. Boję się, że zacznie mi się to wszystko rozklejać. Ale zaraz zobaczymy. Nałożę trochę większą warstwę tego kleju. Dobra, wiecie co? Ja przytrzymam to kolanem. To może jak dalej będę to skręcać, to będzie się lepiej trzymało. <laughs> Mam nadzieję. Więc podklejam od razu kolejny kawałek. Ugh. Ogólnie połowa lizaka wyglądałaby tak, gdyby to się trzymało. A gdyby początek skręcić taśmą, w środku raczej nie będzie tego aż tak widać. Dobra, słuchajcie, mega estetycznie to nie wygląda, ale trzyma się. Także taśma dała radę, zobaczymy co dalej. W sumie to ta taśma jest chyba mocniejsza od gorącego kleju. Nie wiem, czy przypadkiem jak nie zrobię sobie takiej taśmy dwustronnej jakby i czy jak przykleję to tutaj na środek, to czy to nie będzie mi się trzymało? Nie, nie będzie się trzymało. Jeszcze raz gorący klej. Nie no dobra, już widzę, że z klejem na gorąco i z taśmą nie wyjdzie, więc nie wiem, wyłączam kamerę, idę pomyśleć sobie trochę, co mogłoby to przytrzymać, czym mogłabym to skleić i wrócę do Was, jak znajdę jakieś rozwiązanie. No i mamy kolejny dzień i teraz wytłumaczę Wam, co się stało, dlatego że dostałam trytytki. Minęły jakieś 3 minuty i znalazłam rozwiązanie. Tym rozwiązaniem są trytytki, czyli takie plastikowe opaski, którymi na przykład przypina się plakaty do płotów. Aczkolwiek te, które ja mam w domu, są za krótkie, potrzebuję dłuższych, także muszę czekać jakieś 4 godziny, bo tak się składa, że mąż mojej siostry ma ich dużo w pracy, no i za 4 godziny wraca do domu i kilka mi przywiezie, także widzimy się za jakieś 4 godziny. I dużo dłuższe niż te, które wcześniej miałam w domu, aczkolwiek nadal były o ponad połowę za krótkie. Niestety, gdybym chciała kupić takie mega, mega długie, to byłyby też grube i byłoby to bardzo widoczne i wyglądałoby nieestetycznie, więc odeszłam od tego pomysłu. Później próbowałam sczepić to takerem. Strzelałam w to milion razy, a niestety i tak to wszystko się rozeszło, pianka się porozrywała. Szukałam jakiegokolwiek rozwiązania, które utrzymałoby tego lizaka w jednym kawałku. Pod koniec nawet próbowałam dawać dużą warstwę gorącego kleju, mocno rozgrzanego, co nawet spowodowało, że trochę pianki mi się roztopiło i to dalej nie utrzymało mojego lizaka i w końcu o 2:00 nad ranem znalazłam rozwiązanie. Taśma. Dokładnie ta taśma, którą owijałam tego lizaka. Wybaczcie, że wam wczoraj tego nie nagrałam, ale po prostu próbowałam tylu różnych rzeczy, że nawet nie myślałam już wtedy o nagrywaniu, tylko myślałam o tym, żeby to się w końcu udało. Aczkolwiek ten lizak wyszedł mi sporo za mały. Myślałam, że będzie większy, dlatego za chwilę pojadę do sklepu, dokupię, myślę, jeszcze dwie takie rurki i nagram Wam już dalszą część, czyli doklejanie tego i kończenie wielkiego lizaka. I w ogóle jeszcze wczoraj w międzyczasie poszłam do kwiaciarni i kupiłam folię, w którą zapakuję tego lizaka, żeby wyglądał on bardziej realistycznie. I w pasmanterii zakupiłam jeszcze wstążkę, właściwie to dwie wstążki, pudrowo-niebieską i pudrowo-różową. Jeszcze nie wiem, której użyję, zobaczymy pod koniec, która będzie ładniej wyglądała. No a teraz lecimy do sklepu po kolejne rurki. Na początku sklejam rurki gorącym klejem, tak, dobrze słyszeliście, gorącym klejem, ale tyle akurat on potrafi skleić. Następnie obkręcam rurkę białą taśmą i znów za pomocą gorącego kleju przyklejam ją do wcześniejszej części lizaka i następnie zabezpieczam to jeszcze na wszelki wypadek dodatkowym kawałkiem taśmy. Teraz przekręcam lizaka na lewą stronę i zaczynam skręcać go, przytrzymując piankę nogami i wszystko sklejam ze sobą taśmą. Tak prezentuje się góra lizaka i teraz czas zabrać się za rurkę. Ja na początku odrysowuję ją w miejscu, w którym chcę, aby się znajdowała, a następnie wycinam na nią dziurę. Teraz przyklejam ją za pomocą gorącego kleju. No i na sam koniec nie zostało już nic innego jak zapakowanie naszego lizaka. Ja pakuję go w folię od kwiatów, na dole przewiązuję niebieską wstążkę, wiążę kokardę i na końcu wstążek wycinam trójkąciki. Resztę folii podklejam z tyłu lizaka, aby wszystko dobrze się trzymało, dlatego że folia nie była wystarczająco duża, aby pokryć całego lizaka. No i tak prezentuje się efekt końcowy. Cześć wszystkim, minęły 2 dni. Wczoraj nic nie nagrywałam, bo w sumie nie działo się nic specjalnego. Piekłam tort, piekłam babeczki, które są moje ulubione. Nagrałam z tego tylko kilka prostych przebitek, więc prawdopodobnie puszczę Wam je w trakcie mojego mówienia, żeby nie przedłużać. No i co? Dzisiaj jest sobota.
Czyli dzisiaj są urodziny Mai. Mamy godzinę 11:40, o godzinie 14 przychodzi Maja, także zostało niewiele czasu. Słuchajcie, nie spodziewa się niczego, dlatego że rozmawiałam z nią i Maja myśli, że spotykamy się na wspólne oglądanie epoki lodowcowej. Także mam nadzieję, że będzie pozytywnie zaskoczona tą niespodzianką. Za chwilę pokażę Wam jeszcze jedno DIY, bo planuję zrobić jeszcze takie wielkie cukierki. I dosłownie za 2 minuty powinny przyjść do mnie dziewczyny, które razem ze mną będą organizować to przyjęcie. I pokażemy Wam wszystko, jak to dekorujemy, urządzamy, ogarniamy. W ogóle nie wiem, czy na początku Wam wspominałam, ale impreza ma być nad basenem, dlatego że właśnie na podwórku mamy ogromny basen, także to będzie trochę takie połączenie cukierkowego przyjęcia z imprezą nad basenem. O, chyba właśnie słyszę, że dziewczyny rozmawiają na dole z moją mamą, więc okej. Chyba właśnie przyszły, no to ja do nich lecę i pokażę Wam wykończenie wszystkiego. Wyprzedziły mnie.
Hello!
Hejo! W ogóle jeszcze tak szybko pokażę Wam, co wczoraj przywiózł mi kurier, dlatego że z dziewczynami postanowiłyśmy, że zrobimy przyjęcie w cukierkowych kolorach, głównie kolor różowy, niebieski i fioletowy. Nie wiem, czy Wy kojarzycie ten zestaw, ja już w którymś filmie go pokazywałam. I ostatnio Mai pożyczyłam go na Openera i tak dobrze na nim wyglądała, że ostatecznie został w jej szafie, dlatego ja zamówiłam sobie drugi. No i zamówiłam sobie również różowy i po prostu idealnie, no przyszedł mi wczoraj i dzisiaj nałożę go na imprezę. Oprócz tego w zamówieniu przyszła mi jeszcze taka mini torebeczka a la pasek z perełek, więc też bardzo on fajnie wygląda. I przyszło mi jeszcze takie piękne czarne body z frędzelkami. I ogólnie, żeby Maja nie odstawała od nas na imprezie, no bo wiadomo, my będziemy takie różowo-fioletowo-niebieskie, a Maja nie spodziewa się żadnej imprezy i nie wie, jak się na nią ubrać. To wczoraj napisałam do niej, że ej Maja, dawaj, zrobimy sobie fajne zdjęcie urodzinowe. Do mnie przyszła różowa marynarka, to ją założę, ty weź załóż tą kobaltową i zrobimy sobie fajne zdjęcie. I Maja powiedziała, że okej, spoko, fajnie, także nawet nie wie o tym, że nie ubiera się pod zdjęcie, a ubiera się pod cukierkowe przyjęcie niespodziankę. Teraz pokażę Wam jeszcze szybko, jak zrobić takie duże cukierki. Robię je na ostatnią chwilę, dlatego że w środku są balony i po prostu nie chciałam, żeby one nam zmalały. Na początku oczywiście pompuję balona i myślę, że taka mała kuleczka nam wystarczy, dlatego że jak będzie duży, no to bibuła nie da rady go pokryć. Biorę bibułę, obkręcam w niej balona i w tym miejscu teraz tą bibułę będę ucinać. Biorę kawałek taśmy, sklejam to razem i teraz wystarczy zgnieść boki I przewiązać je wstążką. No i nasz cukierek jest już gotowy. Wybaczcie, że ja to tak nagrywam spontanicznie trochę, nie przygotowałam się tutaj dobrze, nie pokazałam wam tego dobrze, ale mamy mało czasu, bo Maja będzie już za godzinę, a mamy jeszcze mnóstwo rzeczy do zrobienia i chyba nie jestem wyostrzona. Mam nadzieję, że tak nie jest cały czas. Okej, wszystko mamy już przygotowane. Maja napisała właśnie, że wychodzi z domu, czyli będzie za jakieś 10 minut. Pokażę wam, jak to wygląda. Mamy tutaj te cukierki, tu mamy te wielkie makaroniki, nasz gigantyczny lizak, który jest wyższy ode mnie. Nadmuchałyśmy też dużo takich zabawek na wodę. Jest jednorożec, jest pizza, tam mamy donata, tutaj mamy kolejne ciasteczka. Piękna taca, na której zaraz pojawi się tort. Mamy też fondue czekoladowe i maszynę do waty cukrowej, także jest przesłodko. Kolejne cukierki. I przyozdobiłyśmy nawet basen, w którym będziemy się dzisiaj kąpać. Całe szczęście, że jest słońce. Tak więc tak się to wszystko prezentuje. I Maja będzie za jakieś 10 minut, wiecie? Dobra, wszystko przygotowane, tort czeka. Dziewczyny, bierzcie kamerę, ja idę po Maję.
Bacha, ty idź kontroluj, bo ona szybko chodzi.
Nagrywa się? No, coś nagranie.
Tak, nagrywa się.
Maja idzie już ulicą, ja teraz po nią wyjdę i powiem, żeby zamknęła oczy i przyprowadzę ją tutaj.
Maja już idzie.
No. Dobra, ja idę przed tobą, możesz iść prosto. Idź prosto. Już możesz spojrzeć. Niespodzianka!
Ale piękny! Cześć, Adziu.
Właśnie zgasły świeczki przez wiatr.
Kocham was bardzo.
Uuu!
A tu masz, Maja, jeszcze prezent od nas.
O, proszę!
<laughs> Tak, możemy dzisiaj zagrać.
Uderz mnie pudełkiem jeszcze, masz rację.
O.
Jesteście zakochany.
Zakochany w tobie.
Gramy w piło.
Słuchajcie, udało się. Maja powiedziała, że niczego się nie spodziewała. Myślała, że naprawdę przyjdzie tutaj na film, na foty i nie będzie nikogo więcej, nie będzie żadnej niespodzianki, także się udało. Oczywiście ja zapomniałam jej wspomnieć, żeby zabrała ze sobą strój kąpielowy, także poszła teraz na sekundę do domu po strój, bo za chwilę wskakujemy do basenu. Ja w międzyczasie, jak widzicie, zakręciłam sobie szybko loki, żebyśmy z dziewczynami porobiły sobie jeszcze jakieś fajne zdjęcia. No i co? Wy widzicie ten film w sobotę, ale nie w tą sobotę, kiedy Maja ma urodziny, tylko tydzień później. Aczkolwiek na pewno Mai będzie mega miło, jeżeli wejdziecie na jej Instagram i złożycie jej spóźnione życzenia. Także koniecznie wbijajcie, komentujcie, życzcie jej wszystkiego najlepszego, a ja się już z wami żegnam. My tutaj z dziewczynami prawdopodobnie będziemy się bawić do białego rana. Póki co lecimy do basenu. Mam nadzieję, że ten filmik wam się spodobał i te wszystkie DIY i cała niespodzianka i w ogóle wszystko. No i co, ja się już z wami żegnam. Na mój Instagram też możecie wbijać tak przy okazji. Do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!
Mówiłam, nagrywa.